W imieniu prezydenta miasta, pana Janusza Stankowiaka oraz przewodniczącej Rady Miasta, pani Anny Benert, witam serdecznie wszystkich obecnych na uroczystości z okazji dwieście trzydziestej czwartej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Stajemy dzisiaj przed symbolem, który łączy pokolenia. Za chwilę na maszt podniesiona zostanie flaga biała-czerwona. Towarzyszyć jej będą dźwięki Mazurka Dąbrowskiego, pieśni, która przez wieki prowadziła nas ku wolności. Cześć dla tych symboli jest nie tylko obowiązkiem każdego obywatela Rzeczpospolitej, ale i świadectwem szacunku dla naszej wspólnej tożsamości. Barwy Rzeczpospolitej, biel i czerwień, przypominają o wartościach, które budowały naszą ojczyznę. Czystość intencji, gotowość do poświęceń, odwagi i waleczności. Podnieśmy zatem naszą flagę narodową na maszt. Panie, panowie, baczność! Poczet flagowy, proszę o podniesienie flagi państwowej.
Spocznij. Proszę teraz o wystąpienie okolicznościowe przewodniczącą Rady Miasta Starogard Gdański, panią Annę Benert.
Mieszkańcy Starogardu Gdańskiego, wszyscy zebrani, Szanowni Państwo. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w samym sercu Starogardu Gdańskiego, na rynku staromiejskim, aby uczcić jedno z najważniejszych wydarzeń w historii naszego narodu. dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Dokumentu, który stanowił nie tylko fundament dla przyszłych pokoleń, ale także symbol nadziei i dążenia do wolności. Jej pełni wizji twórcy Hugo Kołłątaj, Stanisław August Poniatowski, Stanisław Małachowski, Ignacy Potocki, Stanisław Krasiński, Kazimierz Sapieha, Tadeusz Matuszewicz czy Julian Ursyn Niemcewicz pragnęli stworzyć państwo sprawiedliwe, oparte na wartościach demokratycznych. W czasach, gdy nasza ojczyzna była zagrożona, a jej suwerenność wystawiona na próbę, konstytucja niosła ze sobą przesłanie odnowy i walki o lepszą przyszłość. Jej ojcowie czerpali z idei głoszonych przez myślicieli europejskiego oświecenia. Konstytucja w chwili jej uchwalenia była szeroko komentowana. Była bowiem pierwszą w Europie i drugą na świecie nowoczesną, spisaną konstytucją. Została przetłumaczona na wiele języków, przedrukowywały ją w całości brytyjskie gazety, komentowała prasa holenderska, chwalił prezydent Stanów Zjednoczonych Thomas Jefferson. Ustawa zasadnicza z trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku spotkała się również z uznaniem narodu i została entuzjastycznie przyjęta przez nasze społeczeństwo. Niosła nadzieję na przemiany, a przede wszystkim była zwiastunem naprawy państwa i ocalenia suwerenności Rzeczypospolitej. Znosiła godzące w bezpieczeństwo państwa liberum veto i wolną elekcję. Miastom nadano nowe prawa, poszerzono krąg ludzi odpowiedzialnych za losy naszej ojczyzny poprzez przyznanie stanowi mieszczańskiemu nowych praw i obowiązków. Pod opiekę prawa rządu krajowego wzięto również ludność wiejską. Majowa konstytucja gruntownie zmieniła ustrój Rzeczypospolitej, dając podwaliny pod przemiany ustrojowe, które mogły ocalić polską państwowość i suwerenność. Sukces reformatorów myślących kategoriami dobra wspólnego przywracał wiarę w ocalenie, mądrość narodu, budził ducha patriotyzmu, ofiary i narodowej dumy.
Niestety, po czternastu miesiącach obowiązywania konstytucja została obalona przez Konfederację Targowicką i zbrojną interwencję Rosji. Nastąpił drugi, a dwa lata później trzeci rozbiór Polski. Rzeczpospolita zniknęła z map Europy i świata. Trzeciomajowa konstytucja nie uchroniła Rzeczpospolitej przed upadkiem, lecz mimo to odegrała ogromną rolę. Podczas zaborów stała się fundamentem patriotyzmu, symbolem wolnościowych i reformatorskich ambicji, wzorem odpowiedzialności za państwo. Do dzisiaj nas inspiruje. Obecnie, w obliczu różnych wyzwań, które stają przed naszym społeczeństwem, warto przypomnieć sobie te fundamentalne zasady, na których opiera się nasza wspólnota. Wolność, równość, sprawiedliwość to wartości, które powinny towarzyszyć nam na co dzień. Drodzy Starogardzianie, musimy pamiętać, że każdy z nas jest odpowiedzialny za ich pielęgnowanie i rozwijanie w naszym życiu społecznym. Niech ta dzisiejsza rocznica, to jedno z najważniejszych świąt państwowych, będzie dla nas okazją do refleksji nad tym, jak wiele osiągnęliśmy jako naród, ale także jak wiele jeszcze przed nami. Powinniśmy być aktywnymi uczestnikami życia publicznego, dbać o nasze prawa i obowiązki oraz wspierać demokrację w każdym jej wymiarze. Uczcijmy dzisiaj pamięcią wszystkich, którzy walczyli o wolność i niezależność naszej ojczyzny. To bardzo ważne, by pamiętać o kluczowych doświadczeniach przeszłości, o jej sławnych i skromnych bohaterach, o ludziach, którzy zarówno na wielkiej scenie historii, jak i w swoim zwyczajnym, lecz wartościowym życiu pracowali dla dobra Polski. Pomyślmy także o dzisiejszej młodzieży oraz przyszłych pokoleniach, które będą mogły cieszyć się owocami tej pracy i poświęcenia. Wiwat Polska! Wiwat Konstytucja trzeciego maja!
Proszę teraz delegację o złożenie kwiatów według wyczytywanej kolejności. Proszę delegację władz miasta Starogard Gdański. Proszę delegację władz powiatu Starogard Gdański. Proszę delegację władz gminy Starogard Gdański.
Proszę posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Patryka Gabriela. Proszę delegację Towarzystwa Miłośników Ziemi Kociewskiej. Proszę delegację Związku Żołnierzy Wojska Polskiego. Proszę delegację Stowarzyszenia Szwadron Kawalerii imienia drugiego Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich. Proszę delegację Komendy Powiatowej Policji, Aresztu Śledczego, Państwowej Straży Pożarnej. Proszę delegację Ochotniczej Straży Pożarnej Starogard Gdański. Proszę delegację Kurkowego Bractwa Strzeleckiego. Proszę delegację Platformy Obywatelskiej Powiatu Starogardzkiego. Proszę delegację Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Proszę delegację N S Z Z Solidarność Oddział Starogard Gdański. Proszę delegację Rejonowego Koła Pszczelarzy w Rokocinie. Proszę delegację Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Proszę delegację Drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Ziemi Kociewskiej.
Proszę delegację Rodzinnych Ogrodów Działkowych. A teraz zapraszam Państwa do wspólnego odśpiewania roty. Panie, panowie, rota. Uroczystość zakończy się wspólnym przemarszem wokół ratusza oraz uczestnictwem we mszy świętej w intencji ojczyzny i mieszkańców Starogardu Gdańskiego w kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny o godzinie dwunastej piętnaście. Po mszy świętej od godziny trzynastej do siedemnastej zapraszamy w imieniu organizatorów, to jest Kurkowego Bractwa Strzeleckiego, Starogardzkiego Centrum Kultury oraz współorganizatora miasta Starogard Gdański i restauracji i hotelu Strzelnica, wszystkich Państwa na szósty festyn rodzinny do Strzelnicy. W imieniu organizatorów składam serdeczne podziękowanie wszystkim, którzy przybyli oraz tym wszystkim, którzy przyczynili się do uświetnienia rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Podziękowania kieruję również do delegacji siedemdziesiątego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty siódmej Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej, która zaszczyciła nas swoją obecnością.
Proszę teraz o uformowanie kolejności do przemarszu według kolejności. Orkiestra Dęta Starogardzkiego Centrum Kultury. Delegacja siedemdziesiątego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Następnie poczty sztandarowe, władze miasta, powiatu, gminy, delegacje, harcerze i pozostali uczestnicy dzisiejszej uroczystości. Dziękuję za udział w tej części uroczystości.